Siatkówce. Wielkie brawa! Wielkie brawa dla mistrzów Polski w mini siatkówce.
Jak Państwo widzą, są to zawodnicy słusznego wzrostu. Kuba Strawiński, pokaż nam się. To jest ten młodzieniec.
Proszę, jaki ogromny puchar.
I Marcel Hędzelewski, pokaż nam się.
Brawa, brawa! Jeszcze raz powtórzę, mistrzowie Polski w mini siatkówce. Powiedzcie, jak długo się zajmujecie tym sportem?
No, bardzo długo, ja się tak zajmuję całe życie.
Od urodzenia.
Tak.
Fajnie, a ty?
Ja też.
Tak, a treningi bardzo intensywne, codziennie na przykład, nie wiem, wiem, że są, pływacy trenują na przykład tak, o 5:15 wstają, o 6:00 wchodzą do basenu, później idą do szkoły, a po szkole wracają i wchodzą znowu do basenu. Jak to u was wygląda?
No, ja chodzę do klasy sportowej, gdzie mamy codziennie treningi 2 godziny, tak.
2 godziny to bardzo dużo. Czy nie brakuje ci czasu na naukę?
Nie, wszystko jest pod kontrolą.
Wszystko jest pod kontrolą, dajesz radę, jesteś bardzo zdolnym, młodym, wysportowanym człowiekiem. A jak to wygląda u ciebie?
Ja na pływaniu też 2 godziny, no i też nauką normalnie.
Czyli trenujesz pływanie na co dzień, tak?
Tak.
A jaki jest twój styl?
Wszystkie.
Wszystkie. Super. Niesamowicie zdolni, młodzi ludzie, mistrzowie w minisiatkówce. Gorące brawa jeszcze raz.
Chłopcy okazali się bezkonkurencyjni w Mistrzostwach Województwa Łódzkiego, zajęli pierwsze miejsce i reprezentowali Tomaszów Mazowiecki i nasze województwo na Mistrzostwach Polski w Drzonkowie. Tam w gronie 48 dwójek, bo w takiej kategorii grali chłopcy, również nie doznali żadnej porażki i zdobyli to zaszczytne pierwsze miejsce oraz okazały puchar, który stoi nad scenie. A chłopców dzisiaj prezentują ich starsi koledzy, można powiedzieć po fachu, seniorzy Klubu Sportowego Lechia. Druga liga, Tomaszów Mazowiecki przed wami.
Ja takie niestandardowe pytanie chciałem zadać, no bo nie wszyscy muszą wiedzieć, jak to wygląda na co dzień, taka praca, przygotowanie, czy to specjalna dieta jakaś musi być. Jak to wygląda u was? Czy macie czas na imprezy?
Nie, nie mamy czasu na imprezy, ponieważ trenujemy ciężko codziennie i po treningach kładziemy się spać, żeby odpocząć na następny dzień i znowu trenować.
Łukasz Zugaj, numer 12.
A poza treningami pozostaje jeszcze czas na przykład, nie wiem, na wyjście z dziewczyną do kina?
O, myślę, że jak dobrze się rozplanuje wszystko, to na wszystko się znajdzie czas.
Na wszystko czas ma Łukasz Zawisza, 13.
Na wszystko się znajdzie czas.
Gorące brawa, gorące brawa. Dziękujemy uprzejmie. KS Lechia i mistrzowie Polski w minisiatkówce.
Adam Herbik, numer 2, Piotr Jedliński, numer 11, Mariusz Neroj, numer 7, Dawid Kornacki, libero numer 3, Krzysztof Dziubek, jedynka, Bartek Latocha, ósemka, Jacek Wieczorek, kapitan zespołu Lechii, numerem 10, Adrian Zalewski z numerem 6, Daniel Ostrowski, dziewiątka, Łukasz Zugaj, numer 12, Łukasz Zawisza, numer 13 i z numerem 4 Szymon Knap. Zawodnicy drugoligowej Lechii Tomaszów 27 września zapraszają wszystkich Tomaszowian na inauguracyjne spotkanie drugiej ligi.
Ja tylko tak prywatne takie moje własne odczucie. Kiedyś były dowody osobiste, takie zielone, rozkładane książeczki. Ja w tym dowodzie mam napisane wysoki. Nie wiem, czy to jest prawda, ale tak napisano. Wielkie brawa, podziwiamy was wszyscy, trenujcie i zdobywajcie medale. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy najmłodszym. Myślę, że w przyszłym roku w trójkach również przywieziecie medal i puchar. Obserwujcie swoich starszych kolegów i życzę wam, żebyście poszli w ich ślady. Dziękujemy.